Radio eM.
Radio eM Kielce. Zawsze w dobrym tonie.
No i tak właśnie się dzieje tym razem. Przy telefonie Krzysztof Zimoch, redaktor, dziennikarz Radia 357. Dzień dobry, panie redaktorze.
Buongiorno Paolo, buongiorno tutti. <laughs>
Dzień dobry, buongiorno. Powiedz, Krzysztof, żyjesz jeszcze? <laughs>
No nie, no żyję, oczywiście tempo jest szalone, bo ja tutaj przyjechałem do pracy, a pracy jest oczywiście całkiem sporo. No ten moment kulminacyjny był wczoraj, kiedy konklawe rozpoczęło się i kardynałowie weszli do Kaplicy Sykstyńskiej, ale tutaj tak naprawdę jest o wiele więcej roboty niż oczekiwanie tylko na dym czarny lub biały, chociaż to jest punkt najważniejszy w agendzie dnia, nie tylko dla dziennikarza, ale i dla pielgrzymów.
No właśnie, powiedz proszę od samego początku, bo rozmawialiśmy jakiś czas temu, że już jakby pojawiło się wyzwanie w postaci miejsca do spania, tak? Czyli zameldowania dla dziennikarza. To oznacza, że jest tak dużo zarówno dziennikarzy, jak i turystów w tym momencie wyjątkowo więcej niż zwykle?
No tak, to już od momentu pogrzebu papieża Franciszka jest w zasadzie apogeum, jeśli chodzi o próbę zarezerwowania noclegu, pobytu i turystów odwiedzających Rzym i Watykan. To oczywiście się zmienia w ciągu dnia, no bo pielgrzymi doskonale wiedzą, kiedy się spodziewać dymu i w tych godzinach zwłaszcza idą na plac Świętego Piotra, ale poza tymi momentami, no to oczywiście jest dużo ludzi, ale Rzym żyje troszkę właśnie swoim życiem i tutaj się świat nie zatrzymał, choć oczywiście jest to moment historyczny i większość zdaje sobie z tego sprawę, ale na przykład spotkałem też turystów ze Szwecji, którzy chcieli sobie zobaczyć Watykan, nawet nie wiedzieli, że jest konklawe. Przyznam, że było to dla mnie ogromne zaskoczenie, jak można w takiej niewiedzy być, ale państwo w ogóle się tym nie przejmowali.
No właśnie, powiedz proszę, Krzysztof, jak to wygląda od kulis, bo to, co dostajemy w przekazach twoich radiowych, telewizyjnych i tak dalej, no to wszyscy znamy, tak? Bo jest duże zbliżenie na komin i oczekiwanie na kolor dymu. A jak to wygląda od kulis? Jak wygląda wasza praca? Czy wy dostajecie wcześniej na przykład cynk, że uwaga, drodzy dziennikarze, pojawi się dym wtedy i wtedy, czy nie? Czy cały czas ta głowa zadarta do góry i obserwacja?
Nie, to znaczy Biuro Prasowe Stolicy Apostolskiej podało, że w godzinach, to znaczy tak, może tak, są 4 głosowania w trakcie konklawe w ciągu dnia. Po dwóch głosowaniach, jeśli przy pierwszym nie został wybrany papież, dym pojawia się około godziny 12, 12:30. Dzisiaj było to 5 minut przed 12, dym był koloru czarnego. Druga seria głosowań zaplanowana jest na popołudnie, kiedy kardynałowie wrócą do Kaplicy Sykstyńskiej po obiedzie. Kolejne dwa głosowania i wtedy między 17:30 a 19:00 będzie kolejny dym, a więc no, mamy te przedziały czasowe, w których można się spodziewać dymu. Wczoraj było taka niepewność, bo rzecznik prasowy zapowiadał, że dym pojawi się około 19:30, a pojawił się dopiero o 21:00. Wszyscy zastanawiali się, z czego wynikało takie opóźnienie, już się pojawiały różne scenariusze, no ale po prostu tak wyszło. No też do końca nie wiemy, z czego to wynikało. Podobno zbyt długo trwało głosowanie, bo też liczba kardynałów w tym roku biorących udział w konklawe jest rekordowa, podobnie jak no, zainteresowanie też tutaj. Ja sobie spaceruję w trakcie, jak rozmawiamy właśnie po Via Conciliazione, to jest ta główna ulica prowadząca na Watykan, no to tutaj stoją wszyscy, i pielgrzymi, i dziennikarze ze wszystkich krajów, 6000 dziennikarzy jest akredytowanych na konklawę, więc tutaj trudno w zasadzie nie spotkać kogoś lajkującego, udzielającego wywiadu do danej stacji, no i oczywiście pielgrzymi, którzy maszerują na
To cieszymy się, że jesteś jednym z nich. A powiedz proszę, już tak zbliżając się do końca, bo mówisz o tych Szwedach, którzy nie mieli zupełnie zielonego pojęcia o tym, co tam się dzieje, ale z drugiej strony mam wrażenie, że cały świat, a przynajmniej jego znaczna część żyje tym, co dzieje się aktualnie w Watykanie, włącznie na przykład z firmami bukmacherskimi, które przyjmują zakłady na to, kto będzie papieżem. Czy do was docierają jakieś takie może delikatne gdzieś tam pogłoski, przesmyki, że a może jednak, a może jednak tak, a może jednak inaczej? Czy wy jako dziennikarze tam na miejscu totalnie nie bierzecie tego pod uwagę i jesteście przygotowani na absolutnie każdą okoliczność? No bo podejrzewam, że duże redakcje, reprezentujesz dużą redakcję Radio 357, musi mieć gdzieś przygotowane na przykład sylwetki ewentualnych następców Świętego Piotra, żeby w razie czego od razu móc o nich coś mówić, prawda?
To bardzo miłe, że tak poważasz moją redakcję, aczkolwiek <laughs> myślę, że są tutaj więksi, którzy też nie dostają raptem strzępkowe informacje. Oczywiście, no, że media nie znoszą próżni, trzeba jakoś ten czas tajemnicy, jaką jest konklawa, absolutnej tajemnicy wypełnić. I są oczywiście watykaniści, którzy powołują się no, przed rozpoczęciem konklawy oczywiście, że dostali sygnał, że ten kardynał ma szansę, że ten teraz wychodzi na prowadzenie, ale to wiadomo, że to zawsze idzie od kardynałów przez watykanistów po media i taki węzełek nie trudno jest stworzyć i podważyć, a pewnie jak się pojawi biały dym i zobaczymy nowego papieża, to może się okazać, że to jest coś zupełnie z pola zainteresowania, czym interesowały się media przed tym.
Na długo masz zarezerwowany nocleg?
No, tak bezokresowo, troszkę po znajomości na szczęście, ale no a oczywiście zostaję w Rzymie, dopóki nie poznam nazwiska nowego papieża.
Myślicie, że to potrwa Skończy się to szybko? Dzisiaj, jutro, czy będzie to trwało jeszcze dłużej?
Myślę, że jest to możliwe, że poznamy nazwisko dzisiaj, być może jutro, być może w sobotę. Jest tak, że po 3 dniach, jeśli jest impas i głosowania nie przynoszą rozstrzygnięcia, to wtedy kardynałowie robią dzień przerwy na modlitwę, na wyciszenie i wracają do kaplicy sykstyńskiej, żeby jeszcze raz głosować. Więc tak to jest tutaj zaplanowane, udokumentowane, uregulowane, żeby konklawe nie trwało tak jak kiedyś w XIII wieku, na przykład 2 lata trwało konklawe, ale to jest oczywiście przykład.
Słyszałem, że doszło do zamurowania drzwi nawet wtedy.
No, są różne legendy na ten temat, ale myślę, że to akurat się nie wydarzy w tym roku.
Oby tak teraz nie było. Krzysztof, życzę ci chyba wspaniałej przygody dziennikarskiej, prawda? Bo to chyba w tych ramach też należy traktować. Być w takim miejscu, w takim momencie, to też dla dziennikarza jest duża frajda, mówiąc tak potocznie, ale też duże wyzwanie.
Tak, no nie ukrywam, że po prostu jestem w siódmym niebie, jeśli chodzi o przeżywanie atmosfery tego wydarzenia. Ja to bym jeszcze chciał, żeby konklawe trochę potrwało.
Okej, no to tego ci życzę, no, żeby się życzenia spełniły. Miłej pracy, Krzysztof, życzę. Bardzo dziękuję za to, że zgodziłeś się być gościem w Radiu eM telefonicznym.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego dla słuchaczy.
Dziękuję bardzo. Krzysztof Zimoch, dziennikarz Radia 357, był gościem w Radiu eM prosto z Watykanu.
Radio eM Kielce. Zawsze w dobrym tonie.